Te opakowania, które widzicie, to moja wiosenna kolekcja Yves Saint Laurent. A tak wyglądają bez pudełek, to są wszystkie moje skarby. Szminka, błyszczyk, lakier, jak widać, w złotych opakowaniach charakterystycznych, korektor do flomastrze, bardzo znany i lubiany Touch Eclair. To są podwójne cienie do powiek, w pięknych kolorach, które niedługo zobaczymy. A to tutaj z lewej strony, tak, w tej pięknej torebeczce czarnej, to perła tej kolekcji, paletka e-mail z adresem do Yves Saint Laurent w Paryżu, jak widzicie, na jakby udawanej kopercie. Tak wygląda ten skarb w środku, błyszczące złote opakowanie. A tak wyglądają wszystkie kosmetyki razem. Oto pierwszy mój nabytek, paletka, tak jak mówiłam, e-mail z wygrawerowanym na opakowaniu adresem do Yves Saint Laurent w Paryżu. Bardzo ładne opakowanie, tak wygląda po otwarciu. Jak widzicie, są tu trzy kolory. Taki ciepły beż, blady różowy i jasny kolor, który sam sobie może służyć za rozświetlacz. Mieszamy je wszystkie razem, nakładając na buzię, jako rozświetlający leciutki puder i róż, albo możemy użyć każdego koloru osobno. Opakowanie, jak widzicie, jest bardzo piękne, ma duże lusterko, tą śliczną czarną torebeczkę. A tak wyglądają kolory w dziennym świetle, bo tam nie było tego widać za dobrze. Jak widzicie, widać je teraz wyraźnie, znaczek, nazwa i kolory. Znowu ciepły, brązowy, leciutki, beżowy w zasadzie, blady, delikatny róż, jasny, rozświetlający, piaskowy. Tak wyglądają wszystkie razem. A może teraz lepiej widać, zobaczcie. To już są podwójne cienie do powiek, Duo Lumiere, cienie. Tak wyglądają po otwarciu. Znowu duże, wygodne lustereczko, dwa aplikatorki. To zbliżenie, nie wiem, czy dobrze widać kolor. Jeden jest taki szmaragdowo-błękitny, a drugi ciemniejszo-fioletowy, który zresztą świetnie się sprawdza sam Smoky Eyes. A w użyciu razem z tym kolorem dają niesamowity efekt, trochę jak kwiat irysu, ciężko powiedzieć inaczej. Wyglądają pięknie na oku, są mocno napigmentowane, nie osypują się przy nakładaniu, są jedwabiście gładkie, fantastycznie się rozcierają i dają rzeczywiście wyraźny, mocny kolor na oku. Bardzo dobrze się też trzymają. Tak wyglądają w świetle dziennym, widzicie? Jest jaśniejszy i ciemniejszy, właśnie tak. O, tu jeszcze zbliżenie w dziennym świetle.
Tak właśnie wyglądają te kolory. Tu bardziej widać fioletowy, jaki ma, tak jest zbliżony maksymalnie do oryginału kolor. A to już flamaster, który wszyscy znają, korektor rozświetlający pod oko i w inne miejsca na buzi, który zdobywał wiele nagród, nie tylko u nas w Polsce, jest bardzo lubiany, ma bardzo dobre oceny w internecie. To jest Such Éclat Yves Saint Laurent, to jest akurat kolor numer dwa i pamiętajmy, że przy wiosennym makijażu bardzo ważna jest piękna, nieskazitelna, świetlista buzia, więc taki korektor świetnie się sprawdza pod oczami i na przykład w bruzdach nosowych. A to już lakier dla paznokci, bladoliliowy kolor. Jest to naprawdę jeden z najfajniejszych lakierów, jakiego używałam w życiu. Ma wygodny pędzelek, nie robi smug, bardzo ładnie kryje, jest taki kremowo jasny na paznokciu, świetnie wygląda, zwłaszcza dla dziewczyn, które nie lubią mieć mocno umalowanych, bardzo wyrazistych paznokci. Świetny na wiosnę, idealnie pasuje do cieni. Nie odpryskuje, to jest fantastyczne, bo po kilku dniach i to po dużych porządkach zaczął się dopiero ścierać. A to już jest pomadka. Jak widać, piękne barokowe opakowanie ze znaczkiem Yves Saint Laurent, różowo-koralowy kolor, świetny poślizg, ładny kolor na ustach, ale nie jest taki bardzo, bardzo mocny, tylko właśnie naturalny i subtelny, bardzo elegancki, świeży, jasny na wiosnę. Świetnie się trzyma, nie wysusza warg, to jest bardzo ważne. Więcej informacji o niej znajdziecie, tak jak o reszcie produktów, na blogu. Zapraszam. A to już jest błyszczyk, który wydaje się być ciemnym kolorem, ale na ustach daje leciutką jeżynkę, taką przejrzystą. Ma świetny poślizg, już pisałam o nim wcześniej, bo to jest mój drugi błyszczyk, który po prostu uwielbiam, noszę ze sobą w torebce. Idealny dla brunetki i właśnie nie daje tak mocnego koloru, jak teraz widzimy, a fantastyczny jeżynowy blask. A to już są zdjęcia. Tak wygląda propozycja makijażu, zobaczcie. A po więcej informacji oczywiście zapraszam do mnie na bloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało.